Świetny początek tego sezonu halowego. Zaskoczona jesteś nawet tymi wynikami, które osiągasz w tych meetingach dotychczasowych?
Tak, na pewno z trenerem gdzieś przed sezonem zakładaliśmy, że mogą być właśnie podobne wyniki. Natomiast to, że udało mi się je osiągnąć, też było dla mnie zaskoczeniem, że jednak życiówkę zrobiłam z poprzedniego sezonu o 29 setnych na 60.
Przed wami Mistrzostwa Polski halowe w Rzeszowie. Z jakimi nadziejami tam pojedziesz? No bo gdzieś tam po cichu jakiś medal się marzy?
No zdecydowanie, bo jednak nie mam jeszcze żadnego medalu Mistrzostw Polski. Z trenerem się zastanawiamy jeszcze, co to do końca będzie, czy skok w dal właśnie, czy 60 metrów. Także jeszcze mam jeden start w Toruniu, czeka i właśnie na nim już muszę zdecydować, co na tej docelowej imprezie, czyli Mistrzostwach Polski będę robić.
Ty zaczynałaś pewnie gdzieś tam na wzór swojej starszej siostry, tak? Gdzieś tam ona zaraziła cię lekkoatletyką, czy to tak wyszło naturalnie?
To znaczy przyszłam na początku na czwartki lekkoatletyczne właśnie z moją siostrą i trener tak jakoś wyhaczył nas <laughs> i właśnie tak to się zaczęło.